Wiertarko-wkrętarki klasy LTX występują w bardzo wielu wersjach. Są maszyny trzybiegowe, przeznaczone do pracy w metalu, są wersje udarowe i jest gwinciarka. Urządzenie szczególne, można by powiedzieć jednorożec, który istnieje jedynie w świecie elektronarzędzi. W tym materiale przyjrzymy się szczegółom dotyczącym tej wyjątkowej konstrukcji. Zapraszam. Urządzenie to posiada dwa tryby pracy. Można ustawić ją, aby pracowało jako wiertarko-wkrętarka lub jako gwinciarka. Pierwszy tryb dla kogoś, kto choć raz trzymał wkrętarkę w rękach, nie powinien być zaskoczeniem. Mamy dwa biegi różniące się prędkością oraz momentem obrotowym, przełącznik zmiany kierunków obrotów oraz elektroniczne sprzęgło. W trybie pracy gwinciarki wszystko przestaje być oczywiste. Przełącznik zmiany kierunku obrotów nagle przestaje działać i maszyna obraca się tylko w lewą stronę. Kierowniku, a jak gwintować na lewych obrotach? Spokojnie, spokojnie. Gdy maszyna wyczuje, że dociskamy ją do otworu, który ma być nagwintowany, automatycznie zmienia kierunek obrotów na prawe. Rozpoczyna się proces gwintowania. Po skończonym gwintowaniu wystarczy, że intuicyjnie cofniemy rękę, a maszyna ponownie zmieni obroty na lewe i wycofa gwintownik z otworu. Jeszcze nigdy gwintowanie nie było tak łatwe, proste i przyjemne. Kolejną wyjątkową rzeczą w omawianym urządzeniu jest uchwyt, a właściwie dwa uchwyty, które są na wyposażeniu standardowym. Zauważcie, że na dnie uchwytu znajdują się kwadratowe zabieraki, w które mocujemy narzędzie gwintujące. Przenoszą one moment obrotowy na gwintownik. Natomiast szczęki mają za zadanie utrzymać tenże gwintownik w osi. I już na pewno domyśliliście się, że przy takim rozwiązaniu nie ma szans, aby gwintownik pośliznął się w uchwycie. Jak już wspomniałem, w zestawie uchwytów są dwa. W pierwszym z nich zamocujemy gwintowniki od M4 do M6, w drugim natomiast od M8 do M12. Warto, abyście wiedzieli również, że maszyna ta wyposażona jest w bezszczotkowy silnik oraz czujnik żyroskopowy, który ochroni Wasze nadgarstki w przypadku, gdy podczas wiercenia lub gwintowania narzędzie zakleszczy się w otworze. I to byłyby najważniejsze informacje dotyczące tego produktu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na jego temat, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony, na nasze media społecznościowe. Tymczasem lajkujcie, subskrybujcie, włączajcie dzwoneczki. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, cześć.